Ten gol w ostatniej sekundzie meczu pozwolił im zdobyć mistrzostwo Anglii. To niesamowite gole w ostatniej sekundzie meczu. Siemano, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Qesek. W dzisiejszym odcinku obejrzymy niemożliwe, niesamowite gole w ostatniej sekundzie meczu, które zmieniły historię piłki nożnej. Jeśli chcecie więcej takich filmów, to zostawiajcie łapki w górę, kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole. No i co? Przechodzimy do oglądania, bo dzisiaj mamy creme de la creme. Proszę bardzo, mamy wynik dwa dwa, Barcelona remisowała z Realem Madryt. Każdy tego gola pamięta. Leo Messi, Leo pan piłkarz, król futbolu Messi. Strzelił gola w ostatniej sekundzie meczu, zdejmuje koszulkę i pokazuje ją kibicom Realu Madryt. Przepiękny gol, palce lizać. Leo Messi. Kolejna sytuacja, Manchester City kontra Manchester United. Mamy dośrodkowanie w pole karne, to była dziewięćdziesiąta druga minuta, był wynik dwa dwa. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Jest nieporozumienie i takim oto sposobem chyba to biegnie z siedemnastką Nani, mija yy, Harta, strzela gola i daje zwycięstwo w derbach Manchesteru. I takim oto sposobem Manchester United wygrywa to spotkanie trzy dwa i podnosi tutaj właśnie puchar. Więc to był na pewno wyjątkowy gol. Widzimy kolejną akcję. To jest Bundesliga z tego co widzę. Tutaj niby był faul, zawodnik się przewrócił. Co tam się dalej dzieje? Bo nie kminie tego. Bramkarz w ogóle był jakoś wysoko ustawiony. Był strzał na bramkę. Nie, to but poleciał. Co tam się w ogóle wydarzyło? Ja nie kminię tego. To jest osiemdziesiąta siódma minuta meczu. Co się dzieje w tym spotkaniu? Wynik trzy trzy. Co to za mecz? Ktoś mu buta wyrzucił na bramkę. Ale głupota. Założył buta i co jest dalej? pięć minut później. Rzut karny? Bez kitu. I pięć minut później, czy on strzeli gola? Przestrzelił. O kurde. Mamy tutaj wynik, że P S G prowadzi trzy dwa w dwumeczu, United w aktualnym spotkaniu prowadzi dwa jeden i tutaj chyba było zagranie jakieś ręką. I zobaczmy, co tutaj się wydarzy. No, zagranie ręką jest Kimpembe i sędzia dyktuje w tej sytuacji rzut karny. Okej, załamany Kimpembe. No i Rashford podchodzi. Zobaczymy, co tam się stanie. Rashford bierze rozbieg, uderza i jest gol. Neymarito no nie wierzy. Neymarito nie wierzy i takim oto sposobem oni odpadają. Teraz mecz Roma-Juventus. Trzy punkty e, dają tutaj e, rekord ligowy. I zobaczmy, Juventus atakuje, dziewięćdziesiąta czwarta minuta, Juventus strzela gola i ma dziewięćdziesiąt dziewięć punktów w lidze, pobija tym samym rekord w historii rozgrywek Serie A.
No, niesamowita akcja i gol w ostatniej sekundzie, który na pewno zmienił historię tej ligi. Tutaj mamy kolejną akcję. United cieszy się z mistrzostwa, ma osiemdziesiąt dziewięć punktów aktualnie, Manchester City ma osiemdziesiąt siedem i gol strzelony przez Manchester City daje mistrzostwo Anglii Manchesterowi City. To jest coś, co zapisało się na kartach historii piłki nożnej. Aguero, niesamowity gol, coś, co na pewno możecie pamiętać albo i nie, ale no to była niesamowita historia. Kolejne spotkanie, nie wiem, która jest to minuta, gol padł, ale widać, że trener bardzo Porto się cieszy i jest to chyba gol, który daje zwycięstwo nad Benficą. Pytanie tylko, czy jest to gol dający też mistrzostwo Portugalii? Ciężko mi powiedzieć. Bayern Borussia, proszę bardzo. dwa jeden prowadzi Bayern w dziewięćdziesiątej minucie. Strzał, dośrodkowanie, gol i mamy gol na dwa dwa. Widać tutaj, że nawet włodarze Bayernu Monachium w tej sytuacji nie wytrzymali. No i widzimy ogromną radość na trybunach w Dortmundzie. Kolejna tutaj, kolejny mecz. Mamy menadżera Porto. Wprowadził młodego zawodnika, to jest jego syn. Wszedł na boisko, jest dośrodkowanie i strzelił gola w ostatniej minucie meczu. Gol na trzy dwa, pobiegł do swojego taty. No, jest to na pewno przepiękna historia, którą przyjemnie ogląda się, szczególnie, że on dopiero wszedł na boisko. Tutaj mamy akcję Drogby. Drogba był faulowany, sędzia w tej sytuacji nie podyktował karnego. No karny najprawdopodobniej był. Później był kolejny karny, ręka Piqué. Też sędzia nie podyktował karnego. Tutaj kibice zaczęli płakać, że sędzia gwizdże przeciwko nim. Kolejna sytuacja, był strzał. Tutaj też piłka trafiła w rękę w dziewięćdziesiątej drugiej minucie. Podbiega tutaj widać zawodnik do sędziego i Iniesta strzela bramkę, która daje awans do kolejnej rundy w Lidze Mistrzów. Oglądałem ten mecz, wtedy zostawałem kibicem właśnie F C Barcelony, no i widać Drogba nie mógł z tym się pogodzić. Trzy lata później mamy znowu mecz Barcelony z Chelsea. Messi nie trafił na początku z karnego, potem oddał strzał z dystansu, był kolejny słupek. No Barcelona nie miała farta, była to już dziewięćdziesiąta pierwsza minuta i poszła kontra, proszę bardzo. Torres przyjął piłkę, wyszedł sam na sam z Valdesem, minął Valdesa, oddał strzał do pustej bramki i to Chelsea awansowało wtedy do kolejnej rundy. No, historia zatoczyła wtedy niezłe koło. Niestety Messi trafił karnego. Kolejny mecz Milan, e, Torino? Chyba tak. siedemnastoletni bramkarz generalnie stoi w bramce. Prowadzą trzy dwa. Jest strzał z rzutu karnego i on broni. Była to bardzo, bardzo ważna interwencja. No i widać, że Donnarumma wtedy spisał się fenomenalnie w bramce. No i dał dużo powodu do radości swoim kolegom z drużyny.
No, był to naprawdę dobry piłkarz. Znaczy dalej jest dobrym piłkarzem, tylko teraz broni w P S G. Alisson widać, że biegnie w pole karne, jest dośrodkowanie i Alisson strzelił niesamowitego gola. No jest to coś, czym na pewno zapisał się na historiach kart piłki nożnej. Przepiękny gol z główki, no i Klopp także był zadowolony. Kolejny mecz, kto przegra, spada z ligi. Widzimy ostatni rzut rożny, jest dośrodkowanie, gol strzelony i proszę Państwa, ta drużyna utrzymuje się w lidze, a druga spada z ligi. Tak potoczyła się historia tych dwóch klubów. Widać ogromną radość. No, stawiam, że byli bardziej zadowoleni niż z mistrzostwa, bo zostali na najwyższym poziomie rozgrywkowym w tej lidze i super się cieszyli. Zobaczcie, jaka to jest radość na tym boisku, nie? Tam wszyscy wbiegli na murawę, cieszyli się, kibice wbiegli. Wszyscy, wszyscy, naprawdę wszyscy świętowali, oprócz drużyny przeciwnej oczywiście. Rzut karny, tutaj bramkarz broni, jest dobitka, bramkarz broni i zobaczcie, co potem się wydarzyło. Ogromna radość kibiców i zaraz idzie kontratak. Widzimy, to jest nagranie piękne z trybun. Podanie do jednego zawodnika, dośrodkowanie w pole karne, strzał, a nie, zgranie z główki, strzał i gol, nie? Na początku wyjęli karnego w końcówce meczu, potem zrobili z tego kontratak i strzelili gola. Niesamowita historia. Ale radość w ogóle na trybunach, co tam się wydarzyło? Wszyscy na murawie, skaczą, tańczą. Barcelona, remontada na Camp Nou. Barca przegrała pierwsze spotkanie pięć jeden. To jest gol w ostatniej sekundzie. Dośrodkowanie do Sergi Roberto, piękne podanie Neymara i F C Barcelona wyeliminowała Paris Saint-Germain. Jest to dla mnie, dla kibica Barcelony, jedno z najpiękniejszych spotkań. Już teraz mi przychodzą ciarki po ciele. Naprawdę niesamowity comeback i to jeszcze gol w ogóle w-, był w ostatniej sekundzie, więc w ogóle świetna historia. Kolejny gol, Lucas strzela gola w końcówce meczu, dający awans Tottenhamowi do wielkiego finału chyba wtedy Ligi Mistrzów, bo Ajax odpadł i Tottenham zmierzył się chyba z Liverpoolem, z tego co pamiętam. dziewięćdziesiąta czwarta minuta, mamy dośrodkowanie, bramkarz w polu karnym i strzelił to jakoś, nie wiem, szczupakiem, jakoś piętką. Jak on to, to oddał strzał? Z piętki strzelił gola. Nie dość, że bramkarz, to strzelił jeszcze z piętki i w ostatniej minucie. No, radość na pewno jest ogromna. No i tutaj widzimy, że Messi chwali jednego z golkiperów, który strzelił właśnie takiego gola. I zobaczcie, bramkarz z przewrotki <clears throat> umieścił piłkę w ramce. No, przepiękny gol. Przewrotka, piłka wpadająca do bramki. I to by było na tyle, jeśli chodzi o gole w ostatniej sekundzie meczu, które zmieniły historię. No powiem Wam tak, sam chciałbym być na miejscu tych piłkarzy, którzy strzelają gole w ostatnich sekundach meczu i odmieniają całkowicie historię piłki nożnej. Jeśli ten film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole i do zobaczenia w kolejnym filmie już jutro. Siemanko!